To zapraszam, tam podaję też różne kupony, na streamie podaję inne kupony, na Instagramie też inne kupony podaję. Jak mówię, to są takie na śmiechy chichy kupony za słabe stawki, żeby sobie tylko poczuć taką, wiecie, smaczek sportowy. Więc jak ktoś tam chce, to sobie może za 2 złote puścić, żeby sobie mu lepiej dzień mijał. A ogólnie jak teraz na Twittera wrzucę to zdjęcie kuponu, to weźcie wszyscy polajkujcie, żeby wiecie, na Twitterze tam widzieli Borek, inne, wiesz, Boniek, żeby ten klub sportowy mnie zobaczył, żeby wypatrzyli mnie, że jestem dobrym znawcą futbolu, bo chcę zrobić jednak karierę w tym, wiecie. Będę mieć 50 lat, to będę wam, chłopaki, waszym dzieciakom będę dawał miejsce w składzie. Więc na mojego Twittera wejdźcie @parisplatynov. Ja teraz wrzucę pościg za chwilę, jak tylko skończy się połowa i dacie lajka i tak dzięki za typ, wygrałem dzięki tobie 1000 złotych. O, tak zróbcie. Dzięki byku, mam mieszkanie za to zapłacić. I tam od razu wrzucam posta i wszyscy dzięki, mam zapłacić stypendium córce, kurwa, mam na książki, na wakacje mam dzięki tobie za ten kupon, dobra? Pod tym klub Bruges, ja już rzucam. Williams. Wow! W pole karne, przyjęcie! Mendy! Wulej, coś ty zrobił! Ale spalony, spalony, okej. Widzicie, początek bardzo mocny naszej drużyny. To jakiś obsrany gość, pewnie obiad jej pauzę daje. Wiecie, jak to się zawsze grało? Zaczynasz mecz, pauza, jesz, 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 o, zeszła, pauza, znowu, jesz, jesz. Łoniaki Williams! I to jest Dembele! Mocno podkręcona futbolówka, czemu nie ma gola? Jednak jest! Łoniaki Williams stoi na straży! To udowadnia tylko, że pierwsza połowa to jest nasza broszka, tak? Brawo! Choco Champy na czacie! Piękny strzał! Pięknie ciałem zostawił się teraz Asensio. Hiszpan dzisiaj rozgrywa naprawdę koncertowe spotkanie. Wulej. Podanie do Łoniaki Williamsa, ten leciutko lobował! Próba podania, jeszcze strzał! Ter Stegen, ale nie ma szans! Bo na miejscu był fenomenalny Modric! Niziutki zawodnik, a strzela na 2-0. Czy ktoś tu nie pamięta ostatniego meczu? Easy, easy, Kosakowska Emilia. Właśnie tak, patrzcie, bomba. To jest to! Hiszpana. Umtiti. Do Varoja, będą chyba teraz podawać. Aj, mocny strzał obok bramki! Tylko odprowadził wzrokiem. O, ale strata Brazylijczyka i teraz mamy sam na sam. O Jezu, spalony chyba, co? Kurwa mać, co wy robicie? Kevin De Bruyne. Do Asensio, nie do Wuleja, przepraszam. Asensio! Znowu Ter Stegen! Aj, technicznie chciał Hiszpan, ale mamy chyba kartkę. Czy to jest faul, czy to jest karny? Karny! Karny nie wiem strzelać.
Jest Modric, ależ bramka! Chorwat ośmieszył! Ośmieszył normalnie zawodnika tutaj Venom FC. Marcelo na środku z Vardym, pojedynek Anglika z Brazylijczykiem, ale De Jong tutaj razem z nim w duecie poradzili sobie z tym atakiem i teraz wychodzi FC Ulani, rozpędzone, wkurwione. Tak jest, świetne podanie do Łoniaki Williamsa, to musi być spierdolone. De Jong do Williamsa. Ładnie założył sobie piłkę, bo wrzutka w pole karne! Wulej! Gol! 4-1 FC ULANI! Venom na kolanach! Venom na kolanach! Panowie, dla mnie najważniejsze jest teraz tak. Nie straćmy bramki, nie musimy strzelać, dociągnijmy to. Dociągnijmy tą drugą połowę, bo druga połowa w wykonaniu FC ULANI jest bardzo słaba. Można powiedzieć, że nawet to jest najsłabszy punkt FC ULANI, to druga połowa spotkania. Tak, naprawdę. De Jong, Mendy, Asensio. Świetne rozegranie. Asensio do linii, ależ wypuścił sprytnie Holendra. Ten już szuka Łoniakiego Williamsa, ten szczupakiem chciał tutaj wepchnąć futbolówkę do siatki przeciwnika, ale nie udało się. Bardzo ładnie gra FC ULANI, brawo. Semedo, na plecach masz. Dembele, przepuszczenia plecy. Tylko w pole karne, tam już czeka Wulej, przewrotka chciałem już mówić. Semedo, Portugalczyk świetnie, skrzydłowy obrońca można powiedzieć. Rzutka mocno pole karne do Wuleja, a nie to, że tu Asensio. I jak nogami czaruje nasz zawodnik to głową, to on może ewentualnie jebnąć się w ścianę. Niestety, ale i tak dobry, dobry performance tego zawodnika. Asensio właśnie przy nim. Mówiliśmy przed chwilą o nim. Ależ Williams sobie chciał przełożyć tą futbolówkę. De Jong mocno naciska teraz Venom. Chyba odpuścili trochę to spotkanie. Pamiętajmy, to jest okres sparingowy. Jesteśmy teraz w Gnieźnie, kurwa. Mamy kilka meczy. Mocna za plecy. Aj, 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 aj. Warner Bros. Tu chciał nam strzelić. Do Wuleja, rozpędza się już Chińczyk, widzi Hiszpana, widzi Dembele, mocno wrzucona piłka, klatka piersiowa, jeszcze jedna wrzutka, Jaki Williams z głową, ale za dużo tych wrzutek, ale tak było dobrze. O! Warner Bros. Przechodzi na zawodnika, Verdi przy piłce, Anglik jest niesamowicie szybki, niebezpieczny, wchodzi do środka, nisko na nogach, brawo Neto! Ten strzał nie był w ogóle taki niebezpieczny, podanie do Brazylijczyka, Marcelo. Starczy teraz z Santi Cazorlą, ale wygrywa je Brazylijczyk. Niski, umieśniony, wie jak grać. Semedo do Holendra. Puszczamy Wuleja środkiem, nie! Podanie do Asensio, ich już nie ma, ich już nie ma! Asensio, podanie do Wuleja! 5-1, coś niesamowitego! Stadion się cały kurwa buja w zawiasach! FC ULANI, FC ULANI, wszyscy będziecie rozjebani! Brawo! Coś niesamowitego! Zmiany, Błaszczykowski za Asensio, więcej młodej krwi. Kuba, wchodzisz! Chciał go tutaj tylko sponiewierać, spanishmentować go. Nisko na nogach, panowie, bronimy, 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 bronimy. Piłka w grze, Vardy strzał, podkręcony Neto broni. Kolejny sparring będzie wygrany. Pięknie Wulej, ale sprytnie podał do Hiszpana. Rozpędza się już Łoniaki Williams. Razem w duecie z Wulejem, czy będzie strzał z dystansu. Podkręca futbolówkę, Sputbek, gol, ależ to zrobili, coś niesamowitego. Brawo!
Spalony! O kurwa! Błaszczykowski, ależ oszukał! Świetnie, Błaszczykowski znowu naciągnął tutaj pomocnika, no coś fenomenalnego. Co gra teraz polski skrzydłowy? De Jong, Holender się rozpędza, ale traci futbolówkę, jest końcówka meczu. Pole karne na tempo. Czy zamknie to Iñaki Williams? Niestety nie. 2 minuty doliczone do podstawowego czasu gry, ale to chyba już koniec. Tu się chyba już nic zmieni. 5-1 dla FC Ulani kontra Venom FC. Palacio wchodzi, Palacio wchodzi. Ale nie damy nawet tutaj honorowego w drugiej połowie zdobyć. Brawo. Krychowiak do Williamsa, ten się przebija i koniec spotkania. FC Ulani pewnie wygrywa. Nie no, ładnie, ładnie FC Ulani gra. Wow! Chyba petarda na trybunie wybuchła, kurwa, na koniec. Asensio. Asensio. Asensio dalej wchodzi w pole karne. Asensio, świetna wrzutka w pole karne do Wuleja. Ależ gol! Chińczyk strzela 1-0! Ta stówka to już, kurwa, poszła w zapomnienie. Nie poszła w zapomnienie. Nie poszła w zapomnienie. Udawałem tylko. Musiałbyś takich bramek 100 strzelić, żebym zapomniał. André Silva, Andrés Gomes, Ronaldo, ale niedokładnie. Modric, wypuszczony przez De Jonga, niedokładne podania. Panowie, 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 panowie! Nie robimy tak. Marcelo, Marcelo! Modric w powietrze musi wyskoczyć. Walcz. Pięknie, opanuj piłkę, futbolówkę, świetnie zastawi się ciałem. Chorwat, Asensio. Troszkę dużo przypadku we wszystkich akcjach w tym momencie. Kurwa mać! To ja pierdolę! Ale fart jebany! W tempo. Williams i Wulej! Double, double, W! Wiecie, W to W. Dobrze, dobrze, ładnie podnosimy się. Podnosimy się. Ładnie Umtiti, genialna gra zawodnika. The fucking Wall, pseudonim Ściana. Piękna gra Modric. Widzi już Wuleja, Wulej wbiega pole karne, to już jest Chińczyk, ależ minął grzywką frunął, tak wyfrygał tą piłkę. Musnął ją. Genialne wyjście, konstrukcja akcji. Dembele przejmuje, rozpędza się już Francuz, genialnie. Co ty kurwo zrobiłaś? Wulej, coś ty zrobiła! Coś ty zrobiła! Panowie, to jest kurwa wstyd, co my odpierdalamy. Nie bój się tego Ronaldo, nie bój się tego Ronaldo! Ty kurwo! Walcz, Bale w powietrze, świetnie. Williams, puść go, kurwa, zróbmy to. Tak jest! 1, 3, 2, przepraszam! 3-2! FC Ulani, brawo! Świetna gra, wykorzystany błąd. Tak jest! That's how poppin', boy! Lucas, Vasquez, Semedo.
Wow, Wulej! Ależ akcja! FC Ulani, śmigiełko jeszcze! Tak jest! Brawo! Patrzcie, to jaka klepa, cyk i szczupaczek, nie, przepraszam, mówię, kaziczek. Paniczne wybicie, które tylko pokazuje rywalom, że FC Ulani nie są przygotowani na taki poziom rozgrywek. O ja pierdolę, dał się okiwać. Daglish. Panowie, nisko na nogach. Trzymamy, trzymamy. Tu może być strzał, uwaga, tu będzie strzał. Neto, bardzo dobrze. Mocno bita piłka. Umtiti wygrywa pojedynek główkowy. Marcelo dochodzi do tej futbolówki. Zamieszanie duże w polu karnym, bardzo dużo zawodników. Nie wiadomo, czy bramkarz nie zasłonięty. A i taki właśnie skiełs przechodzi. No i jeszcze nie potrafimy wyprowadzić kontry. Dembele, kurwo! Nie wierzę, nie wierzę, jaki robimy gzyms. Umtiti, bardzo ładnie, czyściutko. Kibice, ale pokazuje mu się, podnieś, podnieś się, synu. Nie potrafimy przytrzymać, no jego zawodnicy mają po 1000, kurwa, rejta, nasi po 3. Ładnie, De Jong. O ja pierdolę! Nie potrafimy przejść jednego zawodnika na dribbling. 0-0, ale niestety no, nasza gra pozostawia wiele do życzenia. Naprawdę, zawodnicy FC Ulani raczej są zakłopotani, nawet to pokazuje też statystyki tego meczu. 39% posiadania piłki dla FC Ulani na koszt wariatów Squeeza. Przykro to widzieć, ale strzały, 0 strzałów FC Ulani, no nie odpaliła się ani chińska, ani hiszpańska torpeda. Natomiast wariaty Squeeza, można powiedzieć, bezczelnie kontrolują ten mecz. Oni, mam wrażenie, że oni mogą tą bramkę strzelić w każdym momencie, tylko kiedy im się zachce. Świetne przejście, może teraz coś się uda. O ja pierdolę, nasi sami sobie wpierdalają kurwa ten. Pod nogi piłkę. O ja pierdolę. Ej panowie, wstajemy, wstajemy! Bo to źle wygląda, naprawdę. A wiesz, że ma Maldiniego w składzie. Umtiti przeszedł, o lolo, wchodzą w pole karne. O, 1-0 Martens niestety. No i kurwa, w pizdę takie granie jest. Poziom dziewięciolatka mamy, ale już 11-latek nas oklikuje niestety, widzowie. Taka jest prawda. No i ma też lepszych zawodników, no wszystko ma lepsze, no. Nie chcę już mówić, ale wiecie co ma lepsze, no. Nie wygląda to dobrze, nawet nie wygląda to średnio. Nawet to chujowo nie wygląda, kochani. To nijak wygląda. No, FC Ulani po prostu odbija się od ściany, bronią się, pokazują jeszcze tę umiejętność obrony, ale niestety wchodzą jak w masło gracze wariata Squeeziego. O lolo, Griezmann! Strzał i to jest 2-0, to jest koniec dla FC Ulani. Niestety. Kurwa mać, ale dziadostwo. No, puszczamy tą piłkę na easy. I ma to, on to ma. Przegraliśmy ten mecz.
Przechodzi nas teraz, bawi się nami. Ja nawet nie wiem, gdzie jest piłka. Dziadostwo gramy, dziadostwo. Neto, sam na sam! Tak, no po prostu ma jego skład jest po prostu jak nasterydowany, by się bił kurwa z chudziutkim dziewięciolatkiem. No. That's how poppin', boy. Umtiti. Uwaga, niebezpieczeństwo! I to jest 5-0 dla FC Ulani. No do autobusu dzisiaj grochówka będzie, kurwa. No to już psycha siadła, tu już się wygadaliśmy chyba. Okej, no 5-0 niestety. Zidane nam podziękował. Dzięki Zizu, dzięki Zizu. Fajna kurtka. Wow, dwa koła do wyjęcia masz? O nie, to ja takie stawki nie gram. I też nie chcę absolutnie takich zachęcać do takich.